Pozdro z KRLD. Kiedyś było D, już nie ma D. Jesteśmy teraz przed dworcem głównym w Pekinie, to stąd jutro będę odjeżdżał do Korei Północnej, pociąg międzynarodowy K27, relacja Pekin-Pjongjang. Dzisiaj mam jeden dzień wolny w Pekinie, więc troszeczkę sobie pozwiedzam z kolegą, którego zaraz wam przedstawię. A to, co przed chwilą słyszeliście, ta piosenka, która tutaj się wydobywa z głośników na dworcu, to jest Dong Fang Hong, czyli Wschód jest czerwony, nieoficjalny hymn KRLD z lat 60. Piosenka o wielkim sterniku, czyli Mao Zedongu. Do tej pory grają co godzinę z dworca głównego w Pekinie. Moim przewodnikiem dzisiaj w Pekinie będzie Dawid Kask z kanału Worek Ryżu.
No cześć wszystkim.
Cześć Dawidzie, bardzo miło Cię poznać w końcu.
Cześć.
Widziałem niektóre Twoje filmy na YouTubie. Polecam serdecznie. Ktoś się interesuje życiem w Pekinie?
W Pekinie.
Mieszkasz na Pekinie teraz, tak?
Tak, no mieszkam w Pekinie.
Studia kończysz, tak?
No skończyłem już właściwie niedługo wyjeżdżam, ale dzięki.
O, gratulacje. Widziałem fotki na Instagramie, że już obronione wszystko jest elegancko.
Dokładnie.
Czy wiedziałeś, że tutaj grają komunistyczny hymn co godzinę?
Nie wiedziałem, szczerze mówiąc nie wiedziałem.
No, takich smaczków w Pekinie jest sporo i dzisiaj pójdziemy troszeczkę zwiedzać właśnie tego czerwonego Pekinu.
Więc...
<laughs> Jest parę fajnych miejscówek, które Dawid chce mi pokazać.
Dokładnie.
Dawidzie, nie wiem, czy znasz takiego pana jak Edgar Snow. Kojarzysz?
Edgar Snow?
Znasz?
Nie, nie.
Znasz? To jest pan, który pierwszy w historii, jako dziennikarz z zagranicy, przeprowadził wywiad z Mao Zedongiem w 1935 roku.
O wow.
A? Hotel, w którym dzisiaj się zatrzymuję, to miejsce, gdzie powstała właśnie książka Red Star Over China. <laughs> Sobie jeszcze dobrałem taki hotel przypadkowo.
Aha. To idealnie.
To jest mój hotel. Znajduje się w Hutongu, tuż przy dworcu głównym. Nie mogłem uwierzyć, że coś takiego jeszcze może się znajdować przy dworcu. Takie lokalne klimaty. Dużo jeszcze jest hutongów w Pekinie w ogóle?
O, kiedyś było dobrych kilka tysięcy, teraz pewnie coraz mniej. Burzą coraz więcej tego wszystkiego, żeby stawiać wysokie bloki.
Aha, ale jak to jest, że przy dworcu głównym coś takiego się zachowało jeszcze?
Nie mam pojęcia właściwie, ale to tak jest, no przecież w tych, nawet, nie wiem, wokół Zakazanego Miasta najwięcej hutongów też jest.
Wow.
Bo reszta to tak ciężko teraz znaleźć. Im dalej od centrum, tym więcej bloków.
O.
Można nagrywać w pociągach? To też nielegalne.
Ja nie widziałem nigdy, ale beret stoi, jak coś to powie po prostu.
Ja już nie wiem, co jest legalne w tym kraju, co nielegalne.
Tak, dokładnie o to chodzi.
Widzieliście, jak się pakują wszyscy do metra, nikt nie czeka, dalej się nie nauczyli, <laughs> że się najpierw wychodzi, potem wchodzi.
Nie no, trzeba przechodzić.
A mnie niesamowite wrażenie robi to, ile tu jest stacji metra w Pekinie i co roku jest ich <laughs> więcej. Jak ja mieszkałem w Chinach, to było no 9 lat temu, uwierzcie mi, nie było tylu stacji, tylu linii. Dawid gdzieś tam nas prowadzi. Nie wiem do końca gdzie. Gdzie my jedziemy?
Na Babaoshan, na cmentarz rewolucjonistów.
Okej. O, coś dla mnie.
Dokładnie tak. Wagony bez siedzeń.
Fajna to trzymaczka tutaj.
Najlepsza.
Dobrze, dobrze zaprojektowane to. No dobra, to dotarliśmy. Gdzie my jesteśmy?
Jesteśmy na cmentarzu Babaoshan, jest to cmentarz rewolucjonistów.
O, to brzmi fajnie. Co tutaj można zobaczyć?
Brzmi fajnie. Przede wszystkim są groby Polaków, którzy zginęli w jakichś okolicznościach tutaj w latach 50. i 60.
O, okej.
Tak, a i ogromny pomnik rewolucjonistów. 你好。
应该是这个。
然后我记得那个军事大使应该在这里。你们那个墓那些安排是？
Co to jest?
To jest dziennikarz.
O. Ten Polak? Nie.
Tak, ten najbardziej po lewej stronie masz.
Tak? Jest tu.
Jeremi tutaj jest na liście, tak.
A, tutaj jest na liście.
Podpisane starec, ale on był starzec bodajże.
O.
Znaczy tutaj niby jest siarec albo starec, ale jeżeli dobrze pamiętam, to on był starzec po prostu.
Aha.
Albo starec.
No zapytałem się, czy możemy zrobić zdjęcie.
照片可以，完全不能拍。
Yun Xiaoji, 不能开。Szkoda, że zdjęć nie możemy robić.
上 次 就有波兰人，
这个不要看懂这个。
就jest spać orzeł polski bez korony.
好，这看到这个，
Gdzie?
Tutaj, dwa rzędy przed nami.
Wow.
Włodzimierz Sasin.
波兰人民啊。
Pułkownik Ludowego Wojska Polskiego, uczestnik walk z faszyzmem hitlerowskim, atasze wojskowy RP w Chinach i w Korei.
Tak. Właśnie on między Koreą a Chinami tutaj latał samolotem i chyba go zestrzelili.
O. O, 这是那个朝鲜战争的时候。
对，朝鲜战争，这个可能。
O. Wiem, że byli polscy lekarze w Korei.
Mhm.
W Hamhung, prawda?
Mhm.
Ale chyba tam nikt nie zginął akurat.
No właśnie, a ten został, z tego co wiem, po prostu został zestrzelony chyba, bo go nie zidentyfikowali w czas. Czy coś takiego. To nie jestem pewien.
A kto go zastrzelił? Chińczycy czy kto inny?
Już nie pamiętam. Tutaj masz znowu dużo takich właśnie rewolucjonistów.
Aha.
这好像是一个外 国人，美国的，
American Revolutionary Writer. Ring of the Chinese People.
上面一墓区，这是最大的墓，就这几个老外了，剩下就没有了，没有了，上面就没有了。
对对对对对。哦，没有了。那个波兰就是这个吗？还是？
他这不是，这可不是波兰。
那个波兰人在哪？因为我……
到时候我们该擦都擦，该扫都扫，这碑。
对对对对。
哎，这么着，哎，你们不看了，我给你们捎下去。
Okej.
哦，这么
OK。
Zawiozą nas, tak?
好，谢谢，太。
啊，没事，我们应该的啊，你坐。
坐好了啊。
坐好了。
Ja sobie wiozą do wyjścia, bardzo miło z ich strony.
嗯，坐好
坐好了吧？
Aha.
了。
Upewnią się, że wyjeżdżamy.
Tak.
Bardzo słusznie, też bym nam nie ufał tutaj.
Tak, ale mówię, no wcześniej tak nie było. No.
O. Nie no, bardzo ładny, ładny cmentarz. Szkoda, że nie można tak sobie swobodnie pochodzić.
Sławnie. No.
Pewnie nawet bez kamery by nas zatrzymali, wiesz?
Może.
Bo po prostu jesteśmy biali, chyba to nie jest miejsce, gdzie normalnie.
Albo po prostu wtedy jeszcze można było. Bo to też się zmienia strasznie szybko.
No wydaje mi się, że to nie jest miejsce po prostu, które to jest otwarte dla turystów tak normalnie i dla białych szczególnie, że to jest takie trochę zbyt ich
Mhm. A przynajmniej mieliśmy pretekst, żeby się przejść, bo ci Polacy tu leżą.
No tak, no to można było wytłumaczyć, nie?
No, no, no.
Powiem ci tak, luźniej jest w Korei Północnej. No już czuć, że zmiana jest, nie? Klimatu. No to zgarnęli nas kilka minut po wejściu do tego cmentarza, nie?
No.
Od razu ktoś tam na bramie musiał zadzwonić, powiedzieć, że wchodzili, nie?
Tak, że tego. Zobaczyli nas i...
Biali, nie powinno ich tu być.
Tak.
到这儿啊，我这车
好的，好 的。
Okej, się.
不能上马路。
好的，谢谢。
不好意思，我感动了。
嗯。Co, nakręcimy tutaj?
Nie, już nakręciłem się trochę akurat. No powiem ci, Dawidzie, że klimaty iście północno-koreańskie, od razu zgarnięci przy wejściu.
Przy samym wejściu.
<laughs> Przy samym wejściu.
5 minut nie minęło.
Od razu nas zgarnęli. No to pokazuje po prostu, jak tutaj się zmienia troszkę klimat polityczny w Chinach. Jest to niepokojące, powiem szczerze, dlatego ja też nie byłbym w stanie już mieszkać w Chinach. Lubiłem Chiny, lubię Chiny, bardzo lubię, to moja druga ulubiona dyktatura, ale obecnie nie byłbym w stanie tu mieszkać. Dawidzie, czy zostaniesz tutaj w Chinach?
No nie, ja nie zostaję. Ja na razie chcę się stąd ewakuować, bo właśnie czuję ten wiatr zmian i on mi się nie podoba.
Wiatr zmian jest.
Jest coraz, coraz duszniej tutaj.
Zdecydowanie.
I chcę na razie wynieść się do Polski, a potem zobaczymy.
Tak, no to od razu było, nie? Już nas obstawili, dzwonią do jakiegoś szefa partyjnego, że tutaj jakieś dwa białasy chodzą dziwnie z kamerą, nie?
I no cóż, no, próbowaliśmy się dogadać, ale się nie udało.
No ale oprowadzili nas, bardzo mili panowie.
Ale oprowadzili, odwieźli.
<laughs> Odwieźli <laughs> do wyjścia.
Dokładnie.
O stary, dobra, gdzie jedziemy dalej?
Teraz jedziemy na most Marco Polo.
Dobra, troszkę wreszcie chińsko-japońskiej historii.
Dokładnie.
Dobra, mam nadzieję, że tutaj nas nie aresztują.
<laughs> Ja też mam nadzieję.
A gdzie my jesteśmy teraz?
No jesteśmy przy moście Marco Polo.
Mhm.
No tutaj rozpoczęła się wojna chińsko-japońska w 1937 roku. Japończykom zginął jeden żołnierz, zaginął jeden żołnierz. Uznali, że jest na terenie chińskim i zażądali wpuszczenia ich na teren właśnie tutaj chińskiej twierdzy.
No brzmi totalnie jak ustawka i <laughs> prowokacja po prostu.
Nawet artykuły historyczne twierdzą, że to była ustawka.
Pretekst, no. No, więc...
No i się zaczęło.
Tak, więc to jest historyczne miejsce, gdzie rozpoczęła się druga wojna światowa. W ogóle na świecie można powiedzieć. Chodźmy zobaczyć, do środka jest muzeum. Bilecik za 20 juanów. Wbijamy. Bilet? Bilet?
遇到什么事情，人家也那什么。
Się. W Chinach się boję zostawiać tę kamerę. Okej, tego nie było jeszcze chyba kilka lat temu. Pociąg Shinkansen Gaotie przejeżdża nad tym mostem prawie, że. Jak to miejsce się nazywa po chińsku? Bo jak powiesz Marco Polo Bridge, to nikt nie będzie rozumiał.
No, nikt nie będzie rozumiał, ale nazywa się Lugou Qiao.
Lugou Chao.
Tak. Nie mam pojęcia, jak to przetłumaczyć.
Powiem wam, że bardzo ładnie tutaj jest. Śliczny widok, w ogóle góry. Zobaczcie, jak blisko są góry od Pekinu, <laughs> niedaleko Pekinu, nie?
Z Pekinu wystarczy wyjechać troszeczkę na północ i masz przecież wszystkie odcinki muru też.
No.
Wielkiego muru znajdują się w górach, ale...
Tak. To są przedmieścia Pekinu. Niesamowite być w miejscu, które no jest tak historyczne, bo tutaj się zaczęła druga wojna światowa, nie? Cały ten konflikt.
Zgadza się.
I dla Chińczyków także bardzo ważne miejsce. Widzę, rodziny całe przychodzą tutaj. Teraz się zastanawiamy, z której strony stali Japończycy, z której strony Chińczycy. I prawdopodobnie tam byli Chińczycy chyba, nie?
Z tamtej strony...
Bo tam jest Pekin.
Tutaj jest rzeka.
Tak, a z drugiej strony by byli Japończycy, którzy tam czekali na odpowiednią okazję, żeby zaatakować. Ach ci, te japońskie diabły, rybę głej, jak do tej pory się mówi, nie?
Dobry!
A, ja znam wszystko. Mam wrażenie, że ludzie przejeżdżają przez ten most po prostu jadąc gdzieś do pracy czy do domu.
<laughs> Może mają na przykład roczny bilet czy coś.
No. Pani z selerem jechała. Zapraszamy teraz na kącik poezji Dawida.
Okej, więc Lugou Qiao de Shizi, Shu Bu Qing. Chodzi o to, że czegoś jest wiele, jak lwów na moście Marco Polo.
Tak mówią Chińczycy?
Tak mówią Chińczycy.
Wow.
Podobno.
I faktycznie ciekawe jest to, że każdy z tych lwów jest inny, ma inną mordkę, inne ułożenie łapek.
Inne dzieci są przy nim.
Tak, dzieciaczki mają. Bardzo, bardzo fajnie to wygląda i nawet dobrze jeszcze wyglądają, nie są wszystkie zniszczone. Przeszliśmy most, ale tu nie ma muzeum. Jestem pewien, że było tu muzeum, były takie pomniki przedstawiające różnych chińskich żołnierzy, jakieś sceny właśnie z wojny japońsko-chińskiej, ale Nie wiem, gdzie to jest. Eksport turystów, ciekawe gdzie ich eksportują.
Do Korei Północnej.
Może tak, do Korei Północnej tymi żółtymi łajbami tutaj. Idealnie w miejscu pamięci rozpoczęcia wojny chińsko-japońskiej. Żółtą łajbą można sobie popływać. Muzeum w remoncie, tak?
Tak, muzeum jest w remoncie od 27 marca 2017.
To się nie starają, żeby edukować tutaj społeczeństwo na temat zbrodni japońskich w Chinach.
No niestety nie.
Powinno być wielkie epickie muzeum ze wszystkimi zbrodniami opisanymi. Coś mi tutaj brakuje. Nie myliłem się, w końcu znaleźliśmy muzeum wojny japońsko-chińskiej. W Chinach ta wojna jest nazywana wojną oporu przeciwko Japonii. Tak głównie się właśnie o tym mówi. Spróbujemy wejść do środka, zobaczymy, czy tam będzie można w ogóle nagrywać. Jest całkiem spora ta hala. Jak sami widzicie, edukacja patriotyczna w toku. Małe dzieciaczki w koszulkach z flagą Chin idą właśnie oglądać wystawę pokazującą zbrodnie japońskich diabłów w trakcie wojny. Ichi pai. Pani strażniczka <laughs> muzeum próbuje sobie zrobić z nami fotkę. Ichi pai ba. A, zypaj. O, gdzie jest?
<laughs> O, tamta też krzyczy, że już chce.
Się tak.
Kolejna.
Może powinien zostać modelem, Dawid, słuchaj.
Tak, od razu.
我也要拍，我也要，我也要。来，我一张，我也要，我也要。谢谢。
不客气。
Poland.
Poland.
荷兰。
Poland.
Okej.
谢谢，非常感谢。
Okay. Tylko nie wiem, co zrobię teraz z biletem.
包括一些。
Widzicie, jakie chińskie służby tutaj wywiadowcze są sprytne? Oni nie powiedzą, nie zrobią tak, że podejdzie smutny pan i będzie chciał twoją fotę. Wysyłają takie słodkie studentki, które mówią, o, chciałbym sobie zrobić z tobą zdjęcie. I bach, i mają fotę później od razu i do systemu, do akt, do mojej teczki tutaj w Chinach, która dzisiaj bardzo, bardzo tyje.
Do akt. No właśnie.
Pęcznieje ta moja teczka, a my jesteśmy teraz przed Muzeum Oporu Narodu Chińskiego przeciwko japońskiej agresji. Zapraszam do środka. Zobaczcie, wycieczka szkolna cała. Wszyscy do muzeum. Jesteśmy w środku muzeum. Przywitali nas wszyscy przywódcy chińscy. Mao Zedong, Deng Xiaoping, Jiang Zemin, Hu Jintao i oczywiście obecny wielki wódz Xi Jinping. Jeśli ktoś z Was się interesuje historią, to muzeum na pewno Was zaciekawi. Pokazuje historię konfliktu japońsko-chińskiego od 1931 roku. Incydent mandżurski, wtedy to Japończycy zaczęli swoją ekspansję tutaj właśnie w Chinach Północnych, okupowali Mandżurię, tam później założyli takie marionetkowe państewko Mandżukuo. No i to był początek w ogóle okupacji Chin przez Japonię, początek wojny późniejszej. Jeśli będziecie mieli okazję pojechać do Korei Północnej, to właśnie bardzo podobna wystawa jest w Korei Północnej, w Pjongjangu, jest Muzeum Wojny Koreańskiej i właśnie podobnie to wszystko jest zrobione. Też są takie wystawy, takie makiety, to jakieś efekty specjalne. Najwyraźniej Koreańczycy wzorowali się na Chińczykach przy budowie swojego Muzeum Wojny Koreańskiej, które zostało niedawno właśnie w Pjongjangu wyremontowane. Patrzcie, jaka super wystawa, broń japońskich najeźdźców, flaga i chodząc tutaj depczemy de facto po tym. Przepraszam, flaga japońska, ale tak to zrobili Chińczycy. Broń, granaty porozrzucane, flagi. Dobra, przy samym wyjściu pani powiedziała, że nie wolno to nagrywać. Jak zaczęliśmy chodzić po japońskich <laughs> flagach, <laughs> chyba nie chcieli tego pokazywać. Bardzo sprytnie propagandowo rozwiązali tą szklaną podłogę, muszę przyznać. Mają talent do tego. Muzeum ciekawe. Muzeum ciekawe, mocna propaganda, ale po to się przychodzi właśnie w takie miejsca. Dla Chińczyków wojna chińsko-japońska jest jednym z najważniejszych wydarzeń XX wieku. To ukształtowało w ogóle ich mentalność, ten kraj, jaki jest teraz. I 20 milionów ponad Chińczyków zginęło w tej wojnie. Więc to był gigantyczny konflikt. Wielka trauma dla narodu chińskiego. No i nic dziwnego, że tak wygląda edukacja tutaj właśnie w Chinach teraz. Patriotyczna, aczkolwiek czasami ostatnio troszkę, powiem tak, troszkę ten nacjonalizm w Chinach jest za silny, co potwierdza wiele osób, między innymi Dawid też tutaj i wielu innych twórców, youtuberów. Więc trzeba uważać też na siebie.
To śmieciarka.
Jest śmieciarka.
Tak. Masz normalnie ten kosz na śmieci w środku.
Na lunchiku w małej knajpce. Piweczko polewane chińskie. Co to jest? Yanjing. Piwo Yanjing.
Jędzik pidzią.
Pekińskie piwo 3,5%. Typowe <laughs> chińskie piwko, czyli jak woda wchodzi.
Dokładnie tak.
Tutaj mamy, co my tu mamy? Makaron to jest? Czy to jest taki placek?
To jest taki placek pokrojony.
Aha, wygląda spoko.
Pokrojony i znowu podsmażony.
A.
Szkoda, że takich coraz mniej już niestety.
Najlepsze i najtańsze jedzenie.
Mhm.
Siedzimy już po zjedzeniu lunchu w takiej obskurnej knajpie <laughs> i oglądamy livestream ze spotkania Trumpa z Kim Jong-unem w DMZ. Z wielkim oczekiwaniem tutaj siedzimy i patrzymy w ten mały ekranik streama, który ledwo działa przez chiński internet. A wiecie, my tam będziemy za parę dni, więc jestem naprawdę mega podekscytowany tym wszystkim. Już dawno nie byłem tak podekscytowany jadąc do DMZ, normalnie mnie to w ogóle już nie rusza. Absolutnie, tyle razy jeszcze byłem, ale teraz po tych wszystkich spotkaniach to będzie coś. Donald Trump wychodzi.
Ale po drugiej stronie nikogo jeszcze nie ma. To jest historyczne spotkanie. Nigdy jeszcze prezydent USA nie był w DMZ w takim miejscu. Nie spotkał się tam z przywódcą KRLD. Wow. Jeszcze jak przejdzie na drugą stronę, to będzie niesamowite. Uścisk dłoni. Przywitanie. Nic nie widać. Jak oni to nagrywają?
Ja nie wiem.
Nie widać ich w ogóle. Zaprosi go do Korei Północnej? Jeśli tak, to Donald Trump będzie pierwszym prezydentem USA,
Przytulą się czy nie?
który był w Korei Północnej. Przeszedł!
Przeszedł. Wow.
Donald Trump tworzy historię, słuchajcie. Przeszedł do Korei Północnej. Tego jeszcze nie było. To jest hit. Powiem wam, to jest hit. Ja tam będę za kilka dni, to będzie niesamowity dzień.
To teraz wracają do południowej?
Zaprosi go? Nie, on nie powinien zaprosić go do Korei Południowej. To jest takie spotkanie bez żadnego planu w sumie, tylko po prostu kurtuazyjnie się przywitać.
Przejdą.
Poszli na drugą stronę! O, do południowej przeszli.
Do południowej?
Kim Jong jest w Korei Południowej.
Patrz, wszyscy się rzucili.
Ale szał. Jak obstawa ich tu wpycha wszystkich. Dziennikarze szaleją, Secret Service i Kim Service po prostu mają ręce pełne roboty teraz. Idziemy teraz w ostatnią miejscówkę dzisiejszego dnia zwiedzania Pekinu. Chcę zobaczyć jakiś pomnik wielkiego sternika Mao Tse Tunga. I tam zakończę naszą czerwoną wycieczkę po Pekinie dzisiaj. <laughs> Jak widzicie, w Pekinie jest dużo, dużo takich miejsc związanych właśnie z partią, z historią Partii Komunistycznej Chin, II wojną światową. Jeśli kogoś coś takiego interesuje, kręcą takie tematy, to będziecie tutaj naprawdę mieli co robić. A potem wieczorem idziemy do restauracji północno-koreańskiej świętować dzisiejsze spotkanie w DMZ. Więc jeśli chcecie zobaczyć, jak wygląda taka restauracja i jeśli nam się to uda nagrywać, bo nie jestem pewien, czy tam się w ogóle będzie dało nagrywać, mogą nie być zadowoleni z tego powodu, to zapraszam do kolejnego odcinka z tej serii Pozdro z KRLD. To już piąty sezon, wyjazd kolejny do Korei Północnej i naprawdę jestem mega podekscytowany tym
这个是那 个中央 电视台的，对吗？
对对，中 央电视
但是
wyjazdem teraz do
台。
现在那 边还放 播吗？
DMZ. Po tym wszystkim, co się dzisiaj wydarzyło, to będzie naprawdę niesamowita wycieczka, mam nadzieję.
现在都不了，现在 已经迁到那个东
就那
Więc
三环
啊，对 对对
widzimy się w kolejnych odcinkach
那大裤衩。
对对对 对。
już na Pozdro z KRLD z Korei Północnej.
北京电视台 跟那个中央电视台都在那个。
A teraz jeszcze jedziemy do Mao. Dotarliśmy do Uniwersytetu Jiao Tong w Pekinie, żeby znaleźć posąg wielkiego sternika. Jest, udało się, zaraz do niego podejdziemy. Otóż faktycznie przy wielu uniwersytetach w Chinach są pomniki Mao Zedonga.
Zgadza się.
Wciąż i to przy naprawdę dużej ilości. Chyba kiedyś po prostu była jakaś konkurencja między uniwersytetami, że oni budowali te pomniki po prostu na potęgę i dlatego tyle zostało z nich.
Bardzo możliwe.
Aha.
Nie wiem, ale czasami no faktycznie są uniwersytety Naprzeciwko siebie właściwie.
No. I Mao Tse Tung spogląda na Mao Zedonga. A czy na twoim uniwerku też jest?
Nie ma. Mój uniwerek jest za mały, wiesz?
Ciebie nie ma? A słyszałem, że to jest taka tam dla partyjnych to jest.
Tak, moja uczelnia to jest uczelnia młodzieżówki chińskiej, partyjnej. I no teraz co prawda już tak jakby nie ma tam normalnych studiów, bo kiedyś to normalne były kierunki, dziennikarstwo, coś tam, coś tam, coś tam, tak jak właśnie moje.
Teraz jest marksizm.
A teraz jest tylko marksizm, praca socjalna i coś jeszcze. Plus to jest ośrodek właśnie szkoleniowy dla partyjnych.
No to fajny dyplom będziesz miał. Ciekawe, gdzie go użyjesz. <laughs> Nie ma żadnej straży, nic?
Nie no, ja nie widzę.
Wiecie, po dzisiejszej akcji rano na cmentarzu już trochę się boję nagrywać gdziekolwiek w Chinach.
Też bym się bał.
<laughs> A w Korei Północnej jest większy luz niż tutaj. Ale jest nasz wielki sternik Mao Tse Tung. Spogląda na studentów, przypomina im o słusznej nauce i wierności partii. Mam nadzieję, że nie ucinam pomnika, bo za to wiadomo, jakie są kary.
Nie, nie, nie ucinasz, nie ucinasz.
<laughs> Nie? Nie? Dobrze.
Jest okej.
Dobra, to tyle z naszej wycieczki po Pekinie. W Pekinie jest dużo takich czerwonych miejsc. Jeśli was takie klimaty interesują, to spróbujcie w ten sposób pozwiedzać Pekin. Zapraszam także na kanał kolegi Dawida, Worek Ryżu.
Worek ryżu.
Tak, jeśli chcecie się dowiedzieć nieco więcej na temat Chin i studiów, i życia, i o tym, jak nie zostać aresztowanym w Chinach, bo ostatnio też nagrywałeś ciekawy materiał na ten temat.
Oczywiście, był taki artykuł, znaczy materiał.
No tak, to też było dość interesujące. Więc widzimy się w kolejnych odcinkach. Ja jeszcze dzisiaj spróbuję nagrać coś w północno-koreańskiej restauracji tutaj w Pekinie. Zobaczymy, czy się uda. No a potem to już jedziemy do Korei Północnej. Zapraszam na 5. sezon. Pozdro z KRLD. Do zobaczenia w Pjongjangu.
Na razie, cześć.
I to jest epilog tej historii z pomnikami Mao Zedongów. Pamiętam, że było takie miejsce, gdzie stoją dwa Mao Zedongi naprzeciwko siebie i patrzą się na siebie. I znaleźliśmy to miejsce totalnie przypadkiem. Jechaliśmy autobusem, patrzymy, jest tu Mao Zedong po jednej stronie, tam po drugiej stronie też jest Mao Zedong. Zobacz, tu jest jeden, wracam się na drugą stronę i tam po drugiej stronie ulicy, za drzewami jest drugi pomnik Mao Zedonga. Dokładnie taki sam. Mao Zedong w płaszczu, ręce z tyłu i spogląda w świetlaną przyszłość nowych Chin. Bardzo się cieszę, że znalazłem to miejsce, bo wiele, wiele lat temu też tutaj byłem. I to jest taki smaczek, taki właśnie taki smaczek, wisienka na torcie, jeśli chodzi o pomniki Mao Zedonga w Pekinie. <laughs> Szadzik.